Gdzie tutaj mamy największe wyzwania związane z ucyfrawianiem firm, no i oczywiście jakie realne, praktyczne korzyści tego rodzaju działania ucyfrawiania firm przynoszą?
My jako Polski Fundusz Rozwoju mamy właśnie ten Departament Rozwoju Innowacji i zespół, który koncentruje się na wspieraniu polskich przedsiębiorstw, to tak się ładnie nazywa, w transformacji cyfrowej. Zależy nam na tym, żeby ci przedsiębiorcy, duzi i mali, zrozumieli, że czasami inwestując w ludzi, czy inwestując w nowe technologie, mogą budować swoją przewagę konkurencyjną, bo po prostu wykorzystując technologię robisz niektóre rzeczy szybciej. Ludzie, mając tą wiedzę, będą chcieli z tej technologii korzystać. I zastanawialiśmy się, co zrobić, żeby taki impuls dać. Stworzyliśmy badanie dojrzałości cyfrowej. To jest takie narzędzie, z którego każdy przedsiębiorca, duży, średni i nawet ten mikro może skorzystać, może dokonać takiej swojej analizy, patrząc na siebie pod względem różnych takich, my podzieliliśmy to na 9 elementów: cyberbezpieczeństwa, właśnie sztucznej inteligencji, i dostaje po zrobieniu takiego badania raport, który mu mówi, gdzie jest i co może poprawić. Wyszło nam, a już przebadaliśmy ponad 6 tysięcy firm, że Polacy jesteśmy umiarkowanymi innowatorami. Więc jest tutaj bardzo dużo do zrobienia. Mówił pan o rynku pracy, o przyszłości rynku pracy i tej naszej konkurencyjności. To jeszcze przed przejściem do studia przeszłam sobie przez te dane z raportu World Economic Forum
Future of Jobs 2025.
Future of Jobs. Oni mają taki doroczny właśnie raport, który mówi trochę o przyszłości rynku pracy. No i ta luka w umiejętnościach, którą mamy obecnie, jest ogromna. Według pracodawców największą właśnie barierą w transformacji jest to, że tych ludzi cały czas trzeba szkolić. Mówi się o tym upskillingu i reskillingu, czyli o poszerzaniu swoich umiejętności albo dla tych, których praca zostanie bardzo zmieniona, bo te zmiany technologiczne wymuszą zmiany na rynku pracy, no będą ludzie musieli się po prostu przebranżowić. I kilkanaście lat temu, jak zamykali w Colorado kopalnię, to rząd Colorado robił program właśnie tego reskillingu pracowników na to, żeby nauczyli się programować. Więc brali ludzi z kopalni i po prostu tych, którzy chcieli, za darmo rząd uczył tego, żeby znaleźli sobie nowe miejsce pracy. Czy tutaj dojdziemy do takich <laughs> scenariuszy, że polski górnik zostanie programistą?
No właśnie chciałem tak zapytać o właśnie, tak, dokładnie, <laughs> trochę wziąłem pani to pytanie z ust.
Pewnie to mówimy trochę z przymrużeniem oka, ale Już wiemy, że tak zwany long life learning, czyli uczenie się przez całe życie, to jest przyszłość, w takim sensie, że ta technologia wymusi na nas, jej obecność wymusi w nas to, że musimy się uczyć.
Że czegoś się nauczyliśmy i później...
Ja sama jako dyrektor rozwoju innowacji inwestuję ogromną liczbę czasu, żeby cały czas być na bieżąco zarówno z tym, co się dzieje na rynku finansowym, z tym, w co się inwestuje, w tym, jak wyglądają technologie, które się cały czas zmieniają i co my w ramach naszej organizacji możemy zrobić, żeby pracować jeszcze szybciej.
No dobrze, a co w takim razie w ramach waszej organizacji robicie, aby z jednej strony wspomniała Pani o tym badaniu dojrzałości cyfrowej, czyli żeby firmy rozwijały się cyfrowo, a z drugiej strony też, żeby osoby, które chcą zwiększyć swoje kompetencje cyfrowe, mogły to robić.
No to na przykład stworzyliśmy portal Strefa Wiedzy PFR, gdzie edukujemy wszystkich przedsiębiorców, którzy są zainteresowani właśnie tym long life learning, poprzez darmowe kursy online. I nasi użytkownicy z wielką chęcią później tymi certyfikatami dzielą się na LinkedInie i tych innych portalach, pokazując, że rzeczywiście zwiększyli swoje kompetencje. Te kursy są darmowe i bardzo, naprawdę bardzo fajnie oceniane, przygotowywane właśnie na polski rynek, więc zachęcam, Strefa Wiedzy PFR. Ale też wewnętrznie w ramach naszej organizacji właśnie w zeszłym tygodniu, bo tak naprawdę od początku stycznia, robimy pilotaż wdrożenia sztucznej inteligencji w naszej organizacji. Wybraliśmy grupę 50 osób, która teraz testuje pewne narzędzia i za parę tygodni będziemy podsumowywać i zastanawiać się, w jakich aspektach działalności naszej organizacji możemy wdrożyć te usprawnienia. Bo tak naprawdę technologia jest po to, żeby no, nam się łatwiej pracowało, ale samo włączenie czata GPT, już tak już będąc w tym obszarze OpenAI, bez nauczenia ludzi, jakie prompty pisać, jak z tego korzystać, no nie przyniesie tych sukcesów. Więc oprócz tego, że dasz ludziom przestrzeń do eksperymentowania, musisz ich trochę właśnie wyposażyć w to, żeby wiedzieli, jak z tego można skorzystać. Czyli cały czas tych pracowników trzeba uczyć. No i najważniejsza rzecz, zarządy też muszą być na bieżąco, żeby wiedzieć, w co oni mają inwestować. Dużo się mówi o cyberbezpieczeństwie i o tych kompetencjach związanych właśnie z tym, że jesteśmy atakowani przez różne strony.
Tak, tu rekordy są odnotowywane, to też wiele razy rozmawialiśmy o tym na antenie, zarówno przez NASK, jak i też administracja publiczna w postaci Ministerstwa Cyfryzacji. Zresztą minister cyfryzacji jest jednocześnie pełnomocnikiem rządu do spraw cyberbezpieczeństwa, to tak na marginesie, i tam ostatnio w jednym z wywiadów mówił, że no my jesteśmy no, jakby z racji sytuacji geopolitycznej i tej wojny konwencjonalnej, która się toczy, też jesteśmy na takim na celowniku i też nawet użył takiej analogii, że tak naprawdę ten czołg w Warszawie już jest, tylko że to jest wirtualny czołg, przed którym trzeba się bronić.
Celowniku. Tak. Wojna trochę jest teraz inaczej prowadzona i rzeczywiście myślę, że to też dla takich małych i średnich przedsiębiorstw jest no trochę tak jest, jak się boimy, że ktoś nas zaatakuje, weźmie nasze dane, albo będzie chciał okupu za te dane, które zhakuje, sparaliżuje dokładnie.
Tak, i sparaliżuje funkcjonowanie firmy. Mhm.
Więc trochę ten strach może bardziej mobilizuje do tego, żeby zainwestować w ochronę swojej firmy.
No dobra, to jeszcze chciałem zapytać o, że tak powiem, inny motywator niż strach, <laughs> chociaż strach potrafi być czasami bardzo skutecznym motywatorem, no ale jednocześnie też czasami jednak bądź co bądź destrukcyjnym. Ale chciałem zapytać o taką motywację związaną z tworzeniem własnego biznesu też dzisiaj w takim technologicznym anturażu, tak się wyrażę, bo z jednej strony rozmawiamy o rynku pracy, o potrzebie upskillingu, o potrzebie zwiększenia cyfrowej konkurencyjności sektora MŚP, ale z drugiej strony, no, dlaczego nie zakładać własnych startupów, czyli działalności, w której pani się specjalizuje od lat.
Od lat.
No i też jeszcze zanim zaczęła pani współpracę z Polskim Funduszem Rozwoju. No i tak się zastanawiałem, czy może właśnie, co jest lepszym rozwiązaniem, czy jednak szukać pracy na rynku pracy, czy jednak spróbować zawalczyć o swoje, no bo z jednej strony wspomniała pani o 15 osób, tak, z tego 50-osobowego zespołu było w tym pierwszym składzie OpenAI, ale z drugiej strony mamy też firmy, które zostały stworzone przez Polaków albo osoby polskiego pochodzenia, jak Klarna czy Eleven Labs, które też dzisiaj w Polsce otwierają swoje centra na tę część Europy funkcjonowania swoje przedstawicielstwa.
Tak, tak.
No i tutaj też nie ukrywam, chciałem o te dwa wątki zahaczyć, które sobie zanotowałem, czyli Startup Hunt i Fundusz Sztucznej Inteligencji, jako jedne z elementów, które te no, takie motywacje do działania, do tworzenia takich rozwiązań firm, startupów z zakresu AI mogą zwiększyć.
No, w świecie startupów wszyscy gonią jednorożca, czyli spółkę, która będzie miała wycenę powyżej miliarda dolarów.
Tak, to są właśnie.
No i wyobraźcie sobie Państwo, że w 2022 roku dwójka studentów, Polaków, którzy studiowali na University of Cambridge, założyli taką spółkę. I to w 2022 roku, czyli no niecałe 3 lata temu. Ta spółka w zeszłym roku została wyceniona na ponad miliard dolarów.
Czyli da się. Mówimy, że gonimy jednorożców i one się pojawiają. To są Polacy, którzy rzeczywiście od zera zbudowali spółkę, z której korzysta teraz cały świat. Takich przypadków.
Ale widzi pani wśród tych właśnie, tych na przykład firm, które się zgłaszały w ramach The Foundation AI Startup Hunt, czyli państwa projektu, też takie jednorożce?
<laughs>
Czy tam tylko rogi gdzieś tam, znaczy ten jeden róg gdzieś tam <laughs> wygląda za...
Wie pan co? Ja to sceptycznie zawsze podchodzę do tych jednorożców. Znaczy zawsze dobrze, że są takie firmy, bo one pozwalają i takie ambicje, bo dokładnie, bo one pozwalają ludziom marzyć, że może mogliby pójść w tą stronę, ale już róbmy, teraz jest tak zwane zebry, czyli te, nie musisz być jednorożcem, ale zbuduj dobrze działającą firmę, która wypłaca do roku świetną dywidendę i twórzmy takie stabilne biznesy.
I takie ambicje.
I rzeczywiście, jak popatrzymy sobie na raporty funduszy inwestycyjnych, to te spółki z branży AI-owej, czyli tej sztucznej inteligencji, które mają element analizy danych i można je włożyć do worka, startupy z obszaru sztucznej inteligencji, no mają największe wzrosty, jeżeli chodzi o wycenę i takich spółek inwestorzy szukają. My realizując ten program Startup Hunt, czyli poszukiwanie startupów, chcieliśmy połączyć naszych inwestorów, którzy właśnie szukają takich perełek, z polskim rynkiem, no znowu z tym workiem sztucznej inteligencji. Szczerze mówiąc, sami byliśmy w szoku, że aż tyle osób przychodziło na te spotkania, szukając zarówno inspiracji i poznania inwestora, bo przez 5 spotkań przewinęło się ponad 1000 spółek, co pokazuje, że rzeczywiście mamy ambicje, mamy tych ludzi, o których rozmawialiśmy, no więc teraz tylko trzeba pomóc tym spółkom rosnąć.
Eliza Kruczkowska, dyrektor do spraw rozwoju i innowacji w Polskim Funduszu Rozwoju, była moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję.